Cześć, witam serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszam na zawody wędkarskie, słuchajcie. Zawody wędkarskie, które organizuję 4 września na łowisku Jesiotr. Niedaleko Warszawy, a w sumie niedaleko Tłuszcza, gdzieś około 60 km od Warszawy, na łowisku Jesiotr, tym, które jest za mną, organizuję zawody wędkarskie. Taka możliwość spotkania się nad wodą, ale w takim trochę ujęciu zawodniczym. No i co, słuchajcie, no i tyle. Mam nadzieję, że przyjedziecie. Wszystkie informacje na dole w linkach. Zapisy ruszają już jutro od godziny 10. Co trzeba zrobić, żeby się zapisać? Trzeba napisać maila na zawody@wędkarskichallenge.pl. Pierwszych 40 osób, bo stanowisk mamy 40, wpisuję na listę. Wysyłam zwrotnego maila z informacją o wpisowym. Trzeba uiścić wpisowe w ciągu 3 dni i możecie przyjechać na zawody. Pula nagród ponad 5000 złotych. Na chwilę obecną mamy 5000, mam jeszcze miesiąc, żeby zainteresować tymi zawodami innych sponsorów. Na chwilę obecną mamy już 5000 złotych nagrody. Łowisko specjalne Jesiotr. Robimy tutaj dwa stawy i robimy trzy sektory, więc mamy trzy nagrody dla zwycięzców trzech sektorów. Dodatkowo jedna nagroda dla głównego zwycięzcy i jedna nagroda za największą rybę zawodów, za Big Fisha. Czyli w sumie troszeczkę jest do wygrania. Słuchajcie, jeżeli macie ochotę poza tym się spotkać nad wodą i miło spędzić czas, to zapraszam 4 września na zawody wędkarskie na łowisku Jesiotr. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!